Chciałbym przypomnieć, że demokracja to nie tylko wolne wybory, ale trójpodział władzy, czyli y, sądy i trybunały są władzą niezależną, a jak próbują je podporządkować, to chyba wszyscy widzą po Trybunale Julii, Julii P. Y, Demokracja to, tak, to także wolne media. Chyba widzą Państwo, jak PiS próbuje zagarnąć te wolne media, T V N, lokalna prasa przejęta przez e, Obajtka i tak dalej. Więc nie dajmy się zwieść tym, tej propagandzie wygłaszanej w telewizji partyjnej T V P. I nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jeśli będą te wybory, to one już dzisiaj, powiem Państwu, nie będą y, sprawiedliwe, nie będą wolne, ponieważ dostęp do tych środków, y, do tych mediów nie będzie równy. A telewizja partyjna cały czas szczuje na opozycję, yy, mówiąc nieprawdę mniej więcej z częstotliwością naszego yy, wielkiego premiera Morawieckiego. To chciałem jakby w uzupełnieniu i w oczekiwaniu na, na, na słońce narodu Państwu przypomnieć.
A ja chciałabym w tej chwili zapytać.